Śliwkowy mus czekoladowy to zdrowa wersja niezdrowej Nutelli. Jest przepyszny, a dzieci go uwielbiają, nawet te, które jedzą prawdziwą Nutellę. Jest bez cukru, a pomimo to zachowa trwałość przez całą zimę. Przygotuj 2 kg słodkich śliwek, umyj je i wyjmij z nich pestki. Gotuj na małym ogniu, regularnie mieszając, przez około 1,5 godziny, tak by masa nie przywarła do dna. Masa powinna zrobić się gęsta, a nadmiar płynu powinien odparować. Po uzyskaniu satysfakcjonującej konsystencji dodaj 6 łyżek kakao lub karobu. Ja mam w domowym słoiku wymieszane kakao z karobem, pół na pół. Plusem użycia karobu jest to, że nie uczula, tak jak kakao, nie zawiera kofeiny i teobrominy, więc jest dobrym wyborem dla dzieci. Jeżeli śliwki nie są bardzo słodkie, dla dosłodzenia możesz dodać miód lub ksylitol. Ja dodałam 2 łyżki miodu. Możesz dodatkowo dodać kilka kostek gorzkiej, prawdziwej czekolady. Ja nie dodałam. Następnie całą masę zmiksuj. Ja użyłam urządzenia Thermomix, ale możesz też użyć zwykłego blendera. Następnie podgrzej całość i przełóż do wyparzonych słoiczków. Polecam nakrętki przetrzeć spirytusem. Tej zdrowej Nutelli ciężko się oprzeć. Zakręć słoiczki. Pasteryzuj w piekarniku w 130 stopniach przez 30 minut. Przechowuj w ciemnym i chłodnym miejscu. Smacznego!